Krzak. Gdzie jest krzak? A Heroesy.
Obejrzonko. Ej, generalnie mnie ostatnio Archie wyzywał, teraz ja go muszę. <clears throat> Ostatnio mnie tu coś widziałem, wziął, zwyzywał. Pod jakimś chujowym szotem.
Jeredren Schoten generalnie dobren Schoten gemachen.
Potwierdzonko.
Coś widziałem, że mnie tu...
Uwaga, kurde. YouTube.
Pa, ja pierdolę, jaka jakość. Na dwa tysiące. Na dwa tysiące rozdzielczość go nie stać. Widać od razu, że biedny streamer jakiś spod Rzeszowa.
Krzak. Gdzie jest krzak? A Heroesy.
Poka, poka, poka co tu jest.
Krzak.
Jakiegoś Macieja subskrybuje, dajcie spokój. Nie wiadomo co tu jest nawet.
Gdzie jest krzak? A Heroesy. E, to nie ma sensu.
Ustawione, nie? Siema Barton.
Wiadomo, że najłatwiej, najłatwiej jest się zawsze na czyichś plecach wybić.
Siema Bartson.
To się wpierdala w takie rzeczy. I tyle. Każdy tak próbuje. Każdy musi znaleźć jakiś punkt zaczepienia. Godlewska miała drugą Godlewską, no nie? Amadeusz Ferrari miał Fame M M A. Daniel miał Gochę. Archie próbuje znaleźć swojego kiszaka, nie? Tak to wygląda.
Co ten kiszak tutaj chce?
Kurwa! W ogóle ja pierdolę.
Co tu się kurde dzieje w ogóle na tym streamie?
Typ jest streamerem. Ekran przechwytuje i patrzcie na to.
Pisali coś o mnie? Podświetla się nick? Nie.
I widzicie to?
No i patrzcie, no nic nie mówi,
Widzicie ten pasek Windowsa tutaj? No ja pierdolę, jaka tragedia. Tak jakby sobie nie mógł wyciąć tego. To nie, jak, jak jebane zwierzę. Origin tam zainstalowany, to w tego Fortnite'a nowego gra. Z ten... Update programu do filmów, jakiegoś kurwa dla dinozaurów jebanych, który, który, którego nikt już nie używa. Tutaj po prawej na pasku, wyjebane w chuj programów, Malware Bytesy, czyli widać, że tanie porno ogląda i po prostu chciał sobie pousuwać. Co?
Pasta się musi jeszcze przegrzać.
Okej. Dziękuję bardzo, pani Amando. Dajcie spokój. dwa jeden. Co, co, co to w ogóle jest, no nie? Dajcie spokój. Windows pewnie piracki, nie? To bym się nie zdziwił, no nie?
no i co? Nikt to...
A te donaty, co to za, co to za niki?
Widzę, że
Patrzcie na te niki. Mado of Chatę, ja pierdolę, Bouncy Nancy, Sebastian Sikora. Skąd to się bierze? Kurwa. Kolesie to tutaj, tu brakuje tak. X X, Mado of Chaty, X X X, tu kurwa Sebastian Sikora kropka P L brakuje, nie? A tu Bouncy Nancy sześćdziesiąt dziewięć. Dajcie spokój.
ten, że jest niezła,
Patologia widać. Pato streaming jakiś.
No co?
e, niezła na czacie
Pa, o, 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 to, o, za słówka mnie łapać będzie.
No dawaj, dawaj, dawaj.
dyskusja, debata, mógłbym powiedzieć.
No. Wydusił z siebie wreszcie.
Ale tak, ja podtrzymuję to, co większość
Ta, siebie stary wydusił.
osób mówi.
Ja tam się zaraz udaję.
Mianowicie, ja bym się w to nie pchał.
No ale po co? No patrz, no co to Heroesów nie widziałeś? Kurde, bez
Tak jest moje zdanie.
Pa, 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 jakie tagi, kurwa.
sensu.
Pa, tagi
Kurde, bez
Tak jest moje zdanie.
śledzi.
sensu.
Zaraz pewnie wejdzie, przekopiuję sobie wszystkie, bo tu odpowiednie cyferki są przy wszystkim.
Kurde, bez sensu.
Że moje zdanie, w życiu bym się w coś takiego nie wepchał. O, tak mogę powiedzieć.
Bez sensu. Krasnoludy, pięć, pięć krasnoludów, no.
I tak powiem. A tę całą straż miejską to bym wyjebał piździec.
O. O. Stare, me stare memy, jakieś przestery. Co to
O, zazdrości sąsiad, nie? Zazdrości sąsiad pomysłu. Punktu zaczepnego na nostalgii z widzami.
jest, panie? Kto
Szczypie dupa, nie?
A
to pamięta takie
Szczypie.
kurwa, nie dla psa, kurwa! Nie dla śmiecia, dla pana to!
memy?
Ta.
Co to za takie granie na emocjach starszych, starszych tych oglądaczy YouTube'a?
O, tego jeszcze nie wziąłem.
Na nostalgii.
Boli mnie, kurwa, oszukali mnie, nie?
Granie na nostalgii, bo Heroesy i granie na
O to chodzi.
Pa!
nostalgii, bo
Pa jak on kciuka. On tak o kciuka daje do góry. Widać, że z nim coś nie tak.
yy, starzy ludzie ogólnie i stare memy.
Gildia Mag. Meister. Po, z angielskiego.
Nic tu się nie dzieje, totalnie.
Kurwa, ale dwa koła wymienić. Oj, nie powiem, szczypie, nie?
Witamy w dwa tysiące dziesiątym. No właśnie mówię, no dokładnie.
Szczypie, dzięki za lutsa.
Mówi, jakby to cały czas zadało pytania. No. O kurde,
Widać, że typ jest od gier komputerowych uzależniony, nie? Widać od razu.
Dragona, proszę tutaj timeoutować za takie teksty.
Tak jakby uczucie, jakby się...
Ja tu widzę, wszystko się podświetla.
O, dobrze, moda mu.
Wiecie, jak chlapie dupa w kiblu, yy, ta chlapie dupa w
No.
Jest Dragon na czacie,
kiblu.
Co to za niekulturalne
zaraz mu moda damy.
Oho, nice, nice.
tematy są, ja pierniczę. U mnie takie coś macie?
No, mądre, mądre, Kiszak. Powiedz nam więcej.
Zero kultury, dokładnie.
Zdradź nam więcej szczegółów.
No kurde. W życiu byście czegoś takiego.
Jak chlapie dupa w kiblu.
U mnie same merytoryczne rzeczy są. Nie tam pierdzielenie o dupie i kupie.
Dobra, piątkę jeszcze wymienię.
Dobra, wychodzę stąd, nie opłaca się w ogóle.
Jeden, dwa.
<laughs> Dobra, myślę, że dobra antyreklama wystarczyło. O, a teraz ci, Kiszak, mogę odpowiedzieć.
Pieniądz zarobił.
Pocałuj mnie w dupę.
O.
O. Ha, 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 ale śmieszne, no? Ha, ha.
Tylko moje życie zaczęło się dopiero na tym osiedlu.
To jest Archie.
Wprowadziłem się tutaj dwa lata temu. Nazwa tego osiedla to jest B, R, U, U, K, L, I. Nazwa K G to Brooklyn, kurwa, Brooklyn rządzi, chuj!
Podobnie nawet, nie? To jest Archie.
Taka. Poznałem tam wielu kumpli moich nowych, moich protektorów na Real. Też gram w Tibie czasem. Moi koledzy Tibi to Slanek najlepszy. Mateusz Dragon Wielki to mój kolega też z Ośki. Tutaj mam fajnych kumpli, ćwiczę trochę Parkera. Parkera ćwiczę trochę. Umiem salto, mogę wam pokazać. To moje salto.
<laughs> Zdemaskowane.